By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, zakupiłam sobie dwa stroje mm, przez internet. Jeden to jest taki... Ej, łapaj ostrość. Moje linie papilarne. Już złapała ostrość. To jest taki fajny, wrzosowy, ciemny wrzos, taki jesienny wrzosowy kolor stroju z cekinami. Kopertowy. Już mam jeden kopertowy. Jestem z niego zadowolona. Ogólnie coś mi ostatnio wzięło na jednoczęściowe stroje. Ja od kiedy pamiętam w życiu nie miałam jednoczęściowego stroju, jak byłam tylko malutka. Mama mi kiedyś kupiła i, i od razu jak tylko udało mi się w ósmej klasie schudnąć dwadzieścia pięć kilogramów, to od razu się przeniosłam na dwuczęściowe stroje i lubiłam eksponować swoje ciało. No teraz trochę wiecie, no trudno jest schudnąć, więc jednoczęściowy, zakrywający brzuch i, i no duży biust, trzeba to trochę tak, wiecie, przystopować. Więc zakupiłam w internecie taki ładny, fioletowy z, cekino, z cekinami yy, strój jednoczęściowy, yy, nowiutki. Yy, dałam za niego niecałe dwadzieścia złotych plus wysyłka. I drugi, tutaj drugi na drugi dostałam paragon, yy, perełka style, yy, bielizna piętnaście złotych i sześć złotych wysyłka. Za dwadzieścia jeden złotych mam drugi czarny. To nie jest lajkra, tak jak tu typowy strój, bardziej bym powiedziała, że to jest body, no bo to jest bawełna. Bawełna na takich, no i nie ma tu, wiecie, ja lubię pod, żeby pod biustem było, żeby biust mi się trzymał, żeby on nie był taki, wiecie, brzydki. No w wieku czterdziestu trzech lat to już raczej trzeba miseczki mieć, no tu tego nie ma, więc no trochę jakoś tak dziwnie. I taki jest, ja jak go oglądałam, no mi się wydawał taki fajny, no bo ten tutaj takie aplikacje i w ogóle, no i bardzo dobrze się uciąga, bo już wypróbowałam go. I jest na takich bardzo szerokich szelkach, także no nie wiem, czy on, czy on utrzyma mój biust. No zobaczymy. Nie, jeszcze nie, nie ym, przymierzałam go. W każdym razie, tak jak widzicie, tu za dwadzieścia złotych, dwadzieścia jeden całość. No i tutaj też plus wysyłka tam około dwudziestu pięciu złotych za całość. Także dwa stroje za pięćdziesiąt złotych. No uważam, że bardzo dobry zakup. Z tego na pewno jestem już zadowolona, z tego trochę mniej, ale jakoś coś, coś sobie wymyślę. Zawsze można to traktować jako body albo jako koszulkę pod, na przykład pod sweter, w środek biustonosz i no tutaj bez, wiadomo, nie? Ale tutaj w środek biustonosz i można lecieć na basen albo gdzieś na basen w biustonoszu, na spacer chciałam powiedzieć, albo po prostu na plażę, tylko żeby się poopalać, poopalać ramiona i, i, i nogi. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.